sto tysięcy subskrypcji Polish Fans T V. Pierwszy kibicowski kanał w Polsce na YouTube, któremu udało się to osiągnąć. Z tego miejsca podziękowania należą się przede wszystkim naszym widzom, współpracownikom, sponsorowi piroshop kropka p l, który jest z nami od początku, oraz agencji fotograficznej Press Focus, dzięki której w naszych materiałach pojawiają się klimatyczne oraz profesjonalne zdjęcia. To wy wszyscy jesteście częścią tej telewizji. Jesteście częścią Polish Fans T V. Lecimy dalej. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę w w w kropka polish fans kropka t v. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFansTV pięć procent rabatu.